Witam wszystkich bardzo serdecznie. Patrzymy sobie dzisiaj na rozkład, kto lub co zmierza do Ciebie. I jeżeli kogoś interesuje taki temat, to zapraszam. Oczywiście tu się mogą pokazać różne rzeczy, także no zobaczymy po prostu, co się pokaże. I, i tyle. Ja jestem Sylwia, a Ty jesteś na kanale Be Natural Tarot. Zaczynamy. Kto lub co zmierza do Ciebie? Kto lub co zmierza do Ciebie? O, do kogoś zwierzątko zmierza. Albo miłość, proszę Państwa. No, kto wie, kto wie. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Uuu, u, u. Wow, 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 wow. No, bardzo się pokazały piękne karty. Bardzo. Ale zaraz ta się chciała odwrócić. Runy. Więc mecz jakiś jeszcze do rozegrania. <clears throat> Ktoś sport uprawia, może ktoś na sport się zapisuje, na jakieś treningi, fitnessy i tak dalej. Może tam ktoś poznaje, może właśnie to wskazówka, że tam może jakąś taką osobę do, do, do związku, do relacji. Tolerancja. Ktoś tolerancyjny przychodzi, ktoś, kto dba o ciebie, ktoś, kto też się sportem interesuje. No tutaj jakaś sprawiedliwość, równość, znowu pioruny lecą. Także mówię, nieważne jakie czytanie, tylko że tutaj oczywiście w tym pozytywnym znaczeniu, że dowiesz się prawdy, że równość przychodzi, to co gdzieś tam było w nierówności przychodzi i już. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Runy mamy. <clears throat> Więc kolejny raz, ale jak mamy runy, to sobie oczywiście zaraz zobaczymy, co to za runa nam tutaj się pokaże. Ktoś, kto zajmuje się runami, może ktoś się uczy aktualnie, może ktoś coś z run powinien się dowiedzieć. Ktoś, kto runy czyta, ma dla Ciebie jakiś przekaz. Tak może być. Spirytualność znowu, przeznaczenie. Może czegoś się dowiesz, albo zobaczymy zaraz, co nam się tutaj pokaże z run. Zobaczymy, Co tutaj będzie, jeżeli chodzi o runy. Więc patrzymy, co tutaj nam się chce, chce pokazać. Co za runa? <clears throat> Mhm. Poleć. Fehu, no to jest przepiękna runa. Złoto, władza, bogactwo, dobrobyt, posiadanie. Własność ruchoma, duża energia psychiczna, urodzajność, obfitość, stwarzanie, hodowla, pieski, ale to mogą być inne zwierzęta, tu chodzi w ogóle o zwierzęta, inwestycje, sukces społeczny, zyski i korzyści materialne, rozwój duchowy. Zobaczcie, jak to się pięknie z tym pokryło. Ym, rozwój duchowy i tutaj też jest. Więc mamy runę. Pod spodem jest Gebo, no to tak samo, pła, dar, róg obfitości, wymiana, wielkoduszność, wzajemny stosunek, wierność, zjednoczenie, mistyka seksualna, ekstaza, powodzenie, obfitość, ślub, wesele, gościnność. Proszę Państwa, jakie karty, jakie runy. Kolejna karta mówiąca o duchowości, o uleczeniu. Jeżeli ktoś jeszcze, no widzicie, to się wszystko z tym wiąże. Ta duchowość, ta, to uleczanie, to światło, znaki. Ym, jesteś tym światłem dla kogoś, światło wkracza w Twoje życie, uzdrowienie wkracza w Twoje życie. Nawet te karty mają taką podobną kolorystykę. Ym, cisza. Więc jakieś podsumowanie, myślenie o jakichś rzeczach, może jakieś wspomnienia, może ktoś medytuje, może ktoś lubi w ciszy siedzieć, al-, siedzieć albo mieszka w jakimś miejscu, gdzie jest cisza, yy, gdzie, gdzie można sobie tam pewne rzeczy podsumować i tak dalej, może podsumowanie jakiegoś rozdziału w życiu, więc, y, jak najbardziej tutaj mamy tego typu rzeczy. Yy, kolejna karta, muzyka ważna. Może słuchasz dużo muzyki, może piszesz, komponujesz teksty, grasz na jakimś instrumencie, lubisz słuchać muzyki. Yy, i <clears throat> jakieś różne instrumenty, to nie musi być akurat pianino, yy, inspiracja, kreatywność, więc tu też nie musi chodzić koniecznie o muzykę, tu może chodzić, że właśnie jakaś inspiracja, rozwijanie talentów, coś, co ci w duszy gra, żeby po prostu to rozwijać, kierować się. I może właśnie przychodzi taki moment, że zdaję sobie sprawę, czytanie ogólne, że dla kogoś już na pewno tak jest, no ale to może być tylko potwierdzenie, że rzeczywiście, że rzeczywiście tak jest. No tęcza, czyli znowu szczęście mamy.
Znowu ta natura. Ta karta tęczy bardzo się często przewija. W góry, ktoś mieszka w górach, ktoś wyjeżdża w góry, ktoś poznaje kogoś w górach, jakaś, jakaś ważna rzecz, coś się dzieje w górach. Właśnie może kogoś poznajesz, albo gdzieś tam ktoś znaki właśnie jakieś dostaje. Natomiast ten, tęcza, no to jest jak najbardziej szczęścia znakiem. No zobaczymy, co się pokaże dalej, ale po tych ostatnich czytaniach, no to to jest zupełnie coś innego. I tu i miłość, i zadowolenie, i ja takie mam poczucie, że tutaj naprawdę ktoś, kto jest w tym swoim środku, ufa intuicji, to, to po prostu wie, co ma robić, wie, w jaką stronę iść i coraz więcej tego światła dlatego też jest. No ale właśnie, może ktoś się zajmuje zwierzętami, albo ktoś przychodzi do ciebie, kto ma zwierzęta, kto współodczuwa, kto rozumie. Oczywiście zwierzęta bardzo kochają, a szczególnie psy właśnie ludzi i, i to jest ta wierność, to jest to zrozumienie, troska. Troska o ciebie, ty się troszczysz o kogoś. No, powiem wam, że są takie piękne karty, że aż bym nie chciała dalej pytać, <laughs> co tutaj się pokaże. No ale zobaczymy, kto lub co przychodzi do ciebie. I znowu natura. <clears throat> Wow, jakie karty! Ktoś, kto tęskni za tobą. Ktoś, kto wraca do swojego gniazda. Tutaj się malutkie bocianiki wyklu- wykluły. Jakaś albo umowa na stałe, albo, mm, albo zmiany w relacjach w ogóle. Tu jest miłość, a tu są zmiany. I to zmiany, które będą na stałe, które są długotrwałe. Relacja, która ma mocne korzenie, która jest uwaru-, ugruntowana. Zobaczcie, Fehu i Gebo, dwie piękne runy, które właśnie o tym mówią. I tu jest naprawdę. I, i ja to jak, jak czytałam właśnie, to od razu taką fajną energię poczułam, że i tutaj takie karty się pokazują, gdzie naprawdę, no miłość, yy, ta bratnia dusza, ktoś, kto tęskni za tobą, może ktoś dalej jest, albo wyjazd jakiś cię czeka, a jakiś dalszy może być, albo właśnie ktoś na urlop jedzie. Ale tu jest, tu jeżeli te zmiany, to naprawdę oparte na takich solidnych fundamentach. Relacja, która naprawdę taka, no, do końca życia tworzy się. Ym, Albo ktoś coś zmienił w swoim życiu. Może przypuśćmy tak, że ktoś zawsze jeździł nad morze, teraz jedzie w góry albo na odwrót i gdzieś tam się ta zmiana dokonuje. Albo ktoś rzeczywiście przeprowadza się gdzieś może nad morze, albo w jakiejś podróży. Ale tu jest też właśnie tęsknota za taką prawdziwą miłością. Może ktoś tęskni za taką miłością, natomiast tu są zmiany, jak najbardziej tu są zmiany i zmiany, jeżeli chodzi o relacje, o... Mm, no na razie to się w zasadzie to tak najbardziej pokazało. Natomiast y, podróż może dotyczyć wszystkiego. To nie musi być podróż y, taka rekreacyjna, może być w sprawach służbowych, ale tu właśnie bardzo widzę relacje, które oparte są naprawdę i to będą długoletnie relacje. Bocian zawsze wraca w to samo miejsce. A tutaj rodzinka powiększyła się. No, kto wie? Ale na pewno tutaj zmiany idą. To co my tutaj mamy? Co tutaj tak sobie zrobimy? Co tutaj idzie do Ciebie lub kto? Okej. Jakiś król się pokazał. Mamy pod spodem diabła, także y, uwaga w razie co, żeby ktoś był przygotowany. No miejmy nadzieję, że y, to nie będzie nic takiego, ale muszę w razie co ostrzec. E, także tak, a co my tutaj mamy? No głupiec, no na pewno jakieś zmiany, ryzyko idzie, które jest mm, no dla kogoś ryzyko, a dla kogoś po prostu nowy początek. Y, dla kogoś ym, wszystko odgórnie jest sterowane, ale mówię tu w razie co uwaga na, na tego diabła, bo, mm, bo tak jak mówię, że tutaj coś może być takiego, że <clears throat> coś tam będzie jeszcze, może ktoś coś próbował. No tak, mamy, mamy król mieczy, więc albo to jest twoja energia, albo tej osoby, która przychodzi. I mamy, no, dla kogoś jakaś uroczystość, dla kogoś jakieś uleczenie, no to już mieliśmy, yy, ponieważ tutaj pary tańczą sobie.
Więc tak, bliźnięta, waga, wodnik może być, a może być również tak, no bo tak, tu stoi pan. Nie będę już mówiła o tych kartach, no bo wiadomo, co one znaczą, to jest po prostu, no wiadomo, panie lekkich obyczajów i tak dalej, ale to nie o to teraz chodzi. Ym, I po prostu tu są trzy kandydatki, no i pan idzie, musi którąś wybrać, a tutaj jest konflikt. Biją się, wbiją się wszystkie o, o, o tego jednego pana. Ale oczywiście to nie musi być tak, że rzeczywiście jest jakieś tam więcej osób. Może być tak, że ktoś ma konflikt od, odnośnie tego, co zrobić, bo przypuśćmy, pojawia się jakaś osoba całkiem znienacka i teraz czy wejść w to, czy nie. Ktoś ma konflikt, pomyślał, że chce być sam, że już nie chce gdzieś tam w żadne relacje takie wchodzić. Także no tutaj może być oto konflikt. Ale również jak najbardziej może będzie jakieś zaproszenie właśnie na jakąś uroczystość i na tańce, na jakieś właśnie wesele, coś w tym stylu. No i może ktoś się bić z myślami, co tu zrobić, albo ma w tym czasie na przykład wyjazd właśnie jakiś lub coś, jakieś inne zajęcia i nie wie, co ma zrobić. Albo rzeczywiście trzeba będzie wybrać z dwóch osób. No więc co my tutaj dalej mamy? No do kogoś sprawiedliwość przychodzi kolejny raz. Okej. No mamy księżyc. Uff. Okej. Cesarzowa, no jasna sprawa. No ale tutaj mamy śmierć. Więc albo coś trzeba było pożegnać, jakąś osobę, jakąś sytuację, zamknąć pewien etap, zrobić przemiany, właśnie na przykład uleczyć pewne rzeczy, może zwierzaczkiem się zająć, może właśnie w ten jakiś ym, rozwój duchowy, więc jakiś etap tu jest zamknięty. Może ktoś rzeczywiście kogoś pożegnał, ale bardziej to jest oczywiście w, w ten sposób, że to chodzi o przemiany życiowe, o zakończenie i odnowę, powstanie jak Feniks z popiołów, transformację, więc tutaj transformacja jest. No i tutaj mamy nawet właśnie osiem kielichów, czyli pożegnanie. Tutaj pan rozstaje się z paniami, yy, musi dalej Czeka go podróż, czy tam pójście gdzieś tam. Więc rzeczywiście jakieś pożegnanie jeszcze przychodzi do Ciebie, ale to oczywiście nie będzie w każdym przypadku, no bo jeżeli ktoś już coś pożegnał i nie ma czego pożegnać, no to jak najbardziej nie, ale tutaj na, nawet się potwierdziło, że jest po prostu odejście i zakończenie. Więc yy, to jest tak, może ktoś się zastanawia, ma konflikt odnośnie odejścia, czy kogoś tam zostawić, czy nie, czy jakąś sytuację, czy właśnie się gdzieś przeprowadzić, no ale tutaj mamy cesarzową, no to po prostu tu stoi jakiś pan z kielichem, a tutaj, no i tutaj pieska również mamy, cesarzowa pięknie idzie na swoim zielonym dywanie, więc y, jak najbardziej tu dla kogoś rzeczywiście ty jesteś w tej energii, ty jesteś tym światłem, przyciągasz to światło. Może właśnie zakończenie pewnego etapu spowodowało to, że po tym uleczeniu ty jesteś teraz w energii cesarzowej lub taka osoba przychodzi, bo ty jesteś, ty jesteś w takiej energii i przychodzi taka osoba. Może się rodzić jakieś świeże, nowe uczucie, ale właśnie ja to czuję, że to jest po przemianach lub po zakończeniu jakiegoś etapu i, i dopiero wtedy coś nowego przychodzi. Aha, miałam wziąć te karty, no to teraz te bierzemy w takim razie. Co tam przychodzi do Ciebie? Co lub kto? Co lub kto? No idzie, idzie, zmierza ktoś. Naprawdę ktoś zmierza. I jesteś ty. Dom, słońce. Idzie, idzie do ciebie twój rycerz. Nie no, rycerz nie, ale, ale rzeczywiście albo może być, że to będzie osoba młodsza, może przynosić jakieś wiadomości, zaproszenia do domu lub jeżeli chodzi o ciebie, ale wszystko, co by nie dotyczyło, czy to będzie domu, czy to będzie nieruchomości, czy, czy to będzie twojego otoczenia, czy to jest twój dom, jakieś dobre wiadomości przychodzą, ponieważ tu jest słońce. Słońce to jest piękna karta, pozytywna, pozytywna energia, dużo dobrej energii.
I może być tak, że właśnie jak to się coś zakończyło, ale mówię, no tu jest cesarzowa i jesteś ty. No po prostu tylko potwierdzenie i, i jak najbardziej jakiś etap trzeba było zamknąć i wtedy zaczyna się wszystko układać. Może dla kogoś jest tak, że dopiero zamknął ten etap i nie widzi jeszcze tego, że te zmiany są na horyzoncie, a są na pewno. I temu przyświeca tęcza. Zresztą jak czytałam o runach, to, sam, to sami słyszeliście, jakie te karty po prostu są piękne. Więc odnośnie właśnie, czy ktoś się wyprowadził, czy ktoś zamknął jakiś etap, tu zamknięcie etap, etapu jakiegoś powoduje, że wszystko się zmienia, ale zmienia się na lepsze. No bo co tu można powiedzieć? No jeżeli mamy dom, cesarzowa, proszę bardzo, ty jesteś. Może właśnie jakieś zwierzaki, które też zmieniają coś tam. Wszelkiego typu zmiany, ale które są pozytywne. Okej, mo- może tak być, że zakończyło się jakiś trudne, jakiś trudny etap, albo rzeczywiście tą transformację trzeba było przejść, ale to było wszystko po to, żeby zaczęło się układać. Może ktoś rzeczywiście musiał opuścić jakiś tam, jakieś mieszkanie, czy dom, czy przeprowadzić się, no bo odejście, no to jest po prostu odejście, czyli coś tam się zostawia. Czy mm, jakaś osoba odeszła, natomiast tu ktoś zmierza już w twoją stronę. I słońce jak najbardziej, powodzenie we wszystkich dziedzinach. Jak najbardziej. Może być osoba jakaś na, na stanowisku, no ale tu przychodzą nawet zaproszenia, jakieś miłe rzeczy, wiadomości, komunikacja, listy, maile, no media i tak dalej. Może ktoś się uczy, tu są książki również, kursy jakieś, więc co by nie było, niespodzianki jakieś fajne. Jeżeli właśnie tutaj ta, ta osoba się pojawiła, jeżeli to jest Twoja energia, czyli powietrzna, no to wiesz, że to będzie do Ciebie. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma energii powietrznej, no to też nie znaczy, że nie będzie do niego. Ale może być tak, że to taka osoba przychodzi. Może być konflikt tutaj też, dlatego że tutaj jest, że być może ta osoba nie pokazuje tak na pierwszy rzut oka, ona musi sobie wszystko przeanalizować, przemyśleć. I może być tak, że ona nie pokazuje, że jakichś tam ciepłych uczuć i tak dalej. Ale ja mam takie poczucie, że to się, jeżeli ona od ciebie będzie czuła właśnie tą dobroć, zrozumienie, jak cesarzowa to tylko takie, takie uczucia, to, to że ona się otworzy. No, mamy cesarza pod spodem.
No, cesarzowa i cesarz. Piękna para. Okej. As monet. No więc jest szansa na pracę, umowę, stabilną relację. Co my tu mamy? Hmm. Pokazał się ten diabeł i tutaj może być, że rzeczywiście ktoś tam jeszcze będzie próbował coś, ale to mówię, to jest w jakichś nielicznych przypadkach, że ktoś coś tam będzie jeszcze y, próbował dla siebie coś tam ugrać, czy, ale tu są za dobre karty. Może, może dla, dla kogoś to będzie jeszcze jakiś tam test mały. Czy, czy właśnie da się w to wciągnąć, czy nie. Natomiast tu jest zadowolenie emocjonalne. Tutaj jest znowu Y, ktoś sobie dorabia, właśnie tu też pan znowuż na flecie gra, więc znowu ta muzyka jak najbardziej. I tutaj mamy znowu rydwan. No więc proszę, zbiory jakie, yy, te krowy to takie na wypasie. Także tutaj dla kogoś, no mówię, idzie w pozytywną stronę. Czyli wszystko dobrze, znowu ta zagranica się pokazuje, znowu może inna kultura, więc jak najbardziej to jest y, gdzieś tam, no mieliśmy może gdzieś wyjazd daleki, więc to się może z tym wiązać. Karta raka i tak jak mówię, że gdzieś tam jeszcze może się pokazać, że ktoś będzie jeszcze coś tam chciał manipulacją, ale to mówię, to jest, nie widzę to, żeby to było na jakąś większą skalę. Jeżeli, to dla kogoś to może być tylko test, czy rzeczywiście jest gotowy na te zmiany, czy rzeczywiście jest w tej energii pięknej. I, i rydwan, a rydwan to jest karta właśnie ruchu, bo jak mamy tamte inne czytania, nigdy nie ma karty ruchu. A tutaj się pytam, jest, bo rydwan leci do przodu. I tu bez przeszkód, nie ma żadnych problemów, nie ma żadnych przeszkód fizycznych czy jakichś tam innych. Mówię z kolejny raz znowu, w podróży kogoś poznanie albo współpraca gdzieś tam za granicą, z firmą zagraniczną, wyjazd za granicę. Może dla kogoś rzeczywiście zbiera ktoś właśnie te, te plony tutaj jako siano. Tutaj proszę, te krowy mają nawet ym, takie wieńce porobione na tych rogach i tu jakieś są owoce, więc jest ta obfitość. A może ktoś też włożył w jakąś pracę, czy jakieś dodatkowe kursy lub ym, doszkol- doszkalania i to przynosi te, te plony.
Natomiast no tu jest zadowolenie. Dwa gołąbki sobie gruchają. Tutaj pani z panem sobie siedzą. Także zadowolenie emocjonalne przychodzi. Mówię, może w jakimś tam przypadku być, że, że to będzie jakieś coś, coś nie tak, ale to na pewno będziesz wiedzieć o tym. Jeżeli coś będzie nie tak, to na pewno będziesz wiedzieć i to wyczujesz. Bo tutaj są bardzo fajne karty. Mówię asmonet, więc jest jak najbardziej szansa arcykapłanka. Czyli znowu ta wiedza, intuicja, mądrość życiowa, mądrość duchowa. Mówię, tu intuicja Ciebie prowadzi. Tu mamy umiarkowanie, czyli rzeczywiście jest ta równowaga, jest przepływ. Słońce. Ale tu się odwróciło. No może dla kogoś być, że ktoś jest jeszcze w takiej nie do końca energii, albo nie ma teraz energii. I może, może być tak, że ktoś nie, nie widzi teraz tego jako tych zmian, bo przypuśćmy dopiero co się zakończyło, zakończyło jakiś, jakaś sytuacja, gdzie ktoś dopiero się podnosi z tego wszystkiego i nie widzi jeszcze właśnie tego, że, że może być lepiej. Ale może właśnie dlatego pokazała się ta równowaga, żeby dojść do tej równowagi w emocjach i w ogóle w życiu, żeby była. Intuicja Cię pokieruje jak lub Cię pokierowała na nowy początek. I miłość tutaj mamy jak najbardziej. Więc na pewno wszystko idzie do przodu i przynosi Ci spełnienie i zadowolenie. Więc bardzo piękne karty. Życzę wszystkim, aby to się właśnie spełniło. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego. Pa.